Witam, z tej strony oczywiście, że Andrzej, a dzisiaj ze mną jest jak zwykle Sajgun.
Witajcie.
To jest już drugi odcinek w styczniu? Możliwe, że tak. Mm, ale nie chcę...
To drugie przejścia w styczniu.
Drugi odcinek w styczniu, nie myślałem, że będzie drugi odcinek w styczniu, ale, prawdo... ale chyba będzie drugi, bo teraz oglądacie chyba to w styczniu, dobrze liczę.
No jak dobrze poszło.
No i dobrze poszło, to powinno być to w styczniu, jak nie, to widzicie na początek lutego prawdopodobnie.
No to przypominamy o, co mogę powiedzieć, przypominamy o Discordzie w opisie, w sensie w tym bo to tak.
E, gramy kolejną sobie rundę. Mm, Discord, no, e, mój nick.
Ja, ja, ja jeszcze jako serwer, ale może kiedyś coś powstanie.
E, no, jak się nazywam po prostu na Discordzie, mój nick z tymi numerkami, żeby mnie dodać. E, jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego filmu, to niech się cofnie.
Do odcinka tam się właśnie zgłaszać również do, do projektu Roblox R P.
E, no i przypomnę oczywiście to. E, przypomnę to oczywiście, że Roblox R P, czyli jeśli chcesz pomóc nam w tym projekcie R P, Prawdziwe Życie Rocity, czyli gra w Robloxie, Rocitizens, yy, no to zapraszam cię, drogi widzu, do, czy nie widzu, czy dopiero tu weszłeś, nie wiem, yy, czy jesteś widzu, ten materiał oglądający człowieku, oglądający ten materiał,
Oglądający ten materiał. Nie człowieku,
czy też nie człowieku, chociaż botów nie trawimy, ale, <laughs> ale,
ale psy bardzo serdecznie zapraszamy.
yy, więc yy, jeśli o co chodzi, to jeszcze raz przypomnę, jeśli ktoś nie oglądał albo nie wie, albo zapomniał,
To
yy, to po prostu, no, robimy prawdziwe życie po prostu w Rocity i, i tyle. I potrzebujemy osób po prostu do nagrywania lub po prostu, żeby w ogóle tam byli z nami. Tak, żeby tam pomagali nam przy nagrywkach.
No, tego nam brakowało przy poprzedniej, bo to będzie restart serii, przy pierwszej serii tego brakowało, że było tylko my właściwie.
Czyli odgrywali postacie. Nie będziemy rozpoczynać drugiego, drugi sezon nie rozpoczynamy, bo to nie ma sensu. Yy,
Drugi, no bo po prostu w pierwszym sezonie, że to określę, R P w Robloxie, po prostu byliśmy tylko my, tak brzmiało,
który, ale tak, pierwszy sezon, znaczy ten co będzie sezon, to tak i tak będzie y, też pierwszy, ale
wszystko puste, nic tu nie było.
bo po prostu ta, tam to po prostu nie liczymy po prostu jako sezon w ogóle. Tam to, to taki epizod można policzyć.
No to powiedzmy to było takie pierwsze, pierwsze kroki, pierwsze próby. Oj, T N T.
Oho, już. Tak szybko. Nie!
Ale zdążył!
No, no to zaczęliśmy sobie.
Czemu zaczęliśmy nagrywać tam bez idzie?
Jak zwykle.
Żebyście wiedzieli, że to odcinek jest nagrywany jeden po drugim. I zanim nagrywaliśmy te dwa odcinki, szło nam w
Mm, tak. To, mieliśmy trzy rundy.
trzy rundy. Tak, trzy.
Które?
I dwie wygrane.
To wyszło.
A jedno oddano.
No, a jedna poddana, bo żeby już zacząć nagrywać, bo wiedzieliśmy, że nie będziemy czekać, bo ani im się nie śpieszyło, ani nam się nie śpieszyło i...
Bo fortecę sobie e, taki ludzie zbudowali fortecę sobie i weź czekaj na tych e, e, człowieków.
Tak, i, i zostały, i my, i my, my mieliśmy fortecję, i oni mieli fortecję właściwie tak. I my się broniliśmy i oni czekali na nasze ruchy, tak trochę.
Więc po prostu się poddaliśmy i tyle.
Wiedzieliśmy, że już dobra, nie będziemy się męczyć. Zacznijmy ten odcinek nagrywać, bo my robiliśmy, graliśmy tą rundę rozgrywkowe, to prawda.
E, no, to chyba tyle rzeczy informacyjnych, które mają być.
No a teraz będziemy się skupić też, że dlatego, żeby się później nie nudzili, to ja proponuję jakiś szybki szturmik za chwilę zrobić.
E, tak.
Bo widzowie się zanudzą tutaj to oglądać. Dobra. No, ale różowy bardzo potężny, zaatakował łóżka, którego nie ma. Chciał zniszczyć łóżko, którego nie ma. O nie, zaatakował teraz mnie, ja też zginę.
Nie spadłem, no. Super spadłem.
<laughs> Dobra, jest mod widzowie. To, to się, to się, to się nazywa szczęście, to się nagrywek.
Dobra, jesteśmy w kolejnej e, arence. Mm, więc... Yy, no, zajmijmy się po prostu graniem już mniej tych informacyjnych, bo w sumie informacji to ja już nie mam szczerze, jakich mogę tu przekazać. Mm, więc zajmijmy się po prostu graniem jak za starych, dobrych y, czasów. To było, wyglądało. A zielonych już nie ma. Super.
Się to czy czasami, no.
A, zapomniałem, a e, oczywiście jeszcze, e, jeszcze taka jedna informacyjna rzecz, e, to oczywiście, e, jeśli ktoś chce dołączyć do ekipy, do nagrywkowej ekipy, czy to z Minecrafta, czy to z Robloxa, e, zapraszamy, a teraz zajmijmy się graniem, bo biały nas atakuje.
Patrz, o, ach, mnie ten przywalił, dobra, nie. Niszczy mnie.
I co ty, biały, robisz?
Zabudował.
I co?
A chciał, chciał zabudować, a coś mu nie wyszło.
Co? Co ty robisz? Co ty robisz? Chłopaczyno! Chłopaczyno, co ty robisz? Taktyczne. To naprawdę było, no, taktyka, widać, że było ćwiczone.
No, ćwiczyło się w szkole podchorążych, to nie wiem, w Dźwigowie.
Szczerze, no nie, no musieliście coś tam pisać na czacie. No, jak, jak zwykle.
No jak to, jak zwykle, no.
No, jak zwykle. A no właśnie, tak mogę się was pytać, czy chcecie jakiegoś streama, live'a e, w niedalekim czasie.
No właśnie. W ogóle proponujcie, co, co, co chcecie w ogóle, jak, jakie serie? Tu jest tego trochę może no.
Mhm, jeszcze macie taki tydzień, nie, więc... No, no właśnie, jak wam mi, mi, mijają, będą mijać jakie plany, albo co, co robiliście ferie, napisać, a ten biały cham nie da mi dokończyć słowa, więc...
Tak, T N T. Oj. Idealnie stał i go nie zniszczyło.
No, więc kontynuując, co robiliście ferie, możecie napisać, co macie, jakie plany, czy co teraz robicie, no to możecie po prostu napisać, co robicie i tyle. Myślę, że będziemy grać trzecią rundę.
Ogólnie jak zwykle, tak jak wspomniałem na poprzedniej rundzie, to jest długi odcinek, mam wrażenie, bo to jeśli widzę, że jest tutaj cztery minuty, to tak dobrze idzie.
Spadłem.
O, już to widzę, dobra. Ja też nie będę się, nie będę, nie będę przedłużał.
Niszczyli mnie.
Więc idę zobaczyć to. O!
O, dziwo gubiłem.
Teraz muszę tylko znaleźć.
Przypadek chyba. To ja szybko zjem jeszcze złote jabłko, jeszcze się chwilę pod pół.
Obserwujemy właśnie tutaj Sajguna i zupka chińska przez dwa A. Sajgun czy zupka chińska?
Nie będę przedłużał.
Zupka chińska czy Sajgun? Więcej H P ma Sajgun i słaby to był.
Obaj. <laughs>
To było naprawdę taktyczne. Więc co widzowie, widzimy się w następnej arence.
Mam nadzieję, że ostatni już.
Czekanie, czekanie. No widzowie, yy, no sobie tak czekamy tylko z dwadzieścia minut jeszcze, nie? To, to dwadzieścia minut sobie poczekamy jeszcze. Tak troszeczkę.
No jest moc ogólnie, dużo osób.
No. Więc yy, my sobie jeszcze poczekamy. Dobra widzowie, po kolejnych dziesięciu minutach, prawdopodobnie dziesięciu minutach, yy, jesteśmy na ręce.
Ciężkiej walki, wrzucania do dwóch rund, w którym mnie nie wrzuciło.
No. Więc yy, możemy zacząć grać.
Walki dwa razy sabotować swoją drużynę, bo nie wrzuciło. Czy mnie nie wrzuciło? W sensie.
Yy, więc yy, możemy w ko- Więc możemy w końcu yy, zacząć yy, stare, normalnie grać.
Skaczę spokojnie.
<coughs>
Ja jeszcze nie mogę, czekaj chwilę. Dokończę buty.
Więc yy, możemy już normalnie zacząć grać i nie mówić tutaj w, do, w odcinku, tylko yy, no po prostu zajmować się grą, żeby w końcu coś wygrać, bo no jest problem, no, jest trochę problematycznie z tym wygrywaniem.
No, czy wygrywanie nie jest problematycznie, jak nie nagrywamy.
Hmm. No, to wtedy nie. A jest ta mapa, widzowie, o, na tej mapie się poddaliśmy, bo chcieliśmy już szybciej nagrywać. To ta mapa, gdzie się poddaliśmy po prostu i oddaliśmy rundę. Bo każdy dobrze wie, by, żebyśmy trzecią rundę z rzędu byśmy wygrali, ale to by zajęło nam jeszcze trochę czasu, więc...
Wiedziałem, że taka... Czy byśmy wygrali, ciężko stwierdzić, bo mieliśmy w średnich sytuacji, ale...
Nie no, my przecież też jesteśmy koksami, byśmy wygrali w tę grę przecież, nie?
Biorąc pod uwagę, że poprzednie dwie wygraliśmy. To ta runda była taka na remis.
No, ty, tylko by nam trochę zajęło to.
Przynajmniej drugie miejsce.
Więc trochę by nam zajęło to.
A czy a, a potem jak zaczęliśmy nagrywać, to tak. W poprzednim odcinku, to zobaczycie sobie w poprzednim odcinku, nie będę spoilerował. Chociaż jak słyszycie, że nie było super. A w tym odcinku sobie widzieliście.
Dokładnie tak. No. Yy, możecie też napisać w komentarzu pod tym odcinkiem, co jest, jak oceniacie poprzedni film z powrotu. Yy, po prostu. I...
Przypominam jeszcze raz, że jak ktoś chce zobaczyć jakąś serię, to proszę pisać w komentarzu, no, ewentualne jakieś tam gry na Robloxie też proszę pisać w komentarzu.
No.
Ewentualnie na, na Discorda to też jest w opisie. Jeszcze raz przypominam o tym.
Dokładnie tak. I jeśli ktoś, ja zresztą nie będę tego mówić. <laughs> A i i jeszcze raz przy, m, przypomnę, jeśli chcecie jakiegoś live'ika, stream, streama jakiegoś live'ika takiego szybkiego, napiszcie w komentarzu, że chcecie, tak, chcemy, czy cokolwiek, że rób tego live'a, Andrzeju, bo, bo zaraz y, trepnę cię przez łeb.
Nie pokazałem, mówię.
E, <clears throat> więc y, też tak możecie napisać, nie obrażę się.
No.
E, obrażę się wtedy, kiedy ktoś napisze jestem pierwszy, wtedy się mogę obrazić. Nie obrażę się od razu, ale możli- ale jest prawdopodobieństwo, że się obrażę wtedy na tę osobę.
To czy ktoś pisze, że jest pierwszy, to tutaj komentarz zostanie usunięty przy zrobieniu prawdopodobnie. Nie obiecuję.
Po przedrobinie szczęścia e, zostanie i będę obrażony po prostu na ciebie.
Nie gwarantuję.
<laughs> Widzu, który to napisze.
Albo że komentarz zostanie i Andrzej będzie obrażony, więc jeśli nie chcesz, żeby Andrzej był obrażony, zostaw łapkę w górę. To jeszcze bardziej mówię, czekaj.
<laughs>
To nie mam ponad górę.
Eee, no ta, a, a, czekaj, to się nagrywa, a. Wracamy. E, dobra, widzowie.
O, już jesteśmy po kilku e, e, dźwigach, nie wiem.
E, no dobra. <laughs> Weź jeszcze raz.
<laughs>
To ty lepiej się nie odzywaj, jak masz o dźwigach gadać. <clears throat> To nie było śmieszne. Dobra. E, dobra, budujemy się na środek, widzowie.
Wiem, wiem, wiem.
Próbujemy się... Próbujemy zająć grą.
Nie zobaczycie już. Nie, nie macie tego nie zobaczycie, chyba że zapomnę wyciąć.
E, tak.
Ym...
O, ty, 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 ty. Ej, tu jest gościu. Oj, aha, dobra, na trzy hity mnie chyba zdjął. E, rozumiem. Aha, czy on jest na odpale? Czy...
Dobra.
O Janusza chodzi.
Puścił.
No, dobra, nie pytam. Ym... Tak.
A co to jeszcze <laughs> można o dźwigach powiedzieć?
Tak, dźwigu, tak, dokładnie dźwigu będzie tu cięcie. Tak, dokładnie dźwigu tu będzie cięcie, bo mi Minecraft się zlagował, dokładnie.
<laughs> Dobry moment.
No. No, dobra, wracamy. Trzy, cztery.
Dobra. Super lagi Minecrafta, polecamy dla wszystkich.
Dobra, kupujemy sobie e, Iron Sworda.
Jeśli chcesz dostać e, lagi, jeśli nie chcesz mieć lagów w Minecrafcie, to łapkę w górę. Dobra, co tam jeszcze mogę, co jeszcze głupotę mogę powiedzieć jakoś, czekaj, coś jeszcze wymyślę dzisiaj.
Zostawcie subskrypcję, bo naszym celem do końca roku jest wbicie... No dobra, nie, nie do końca roku, ale do wakacji jest wbicie dwustu subów.
Czterech subów.
Nie uda się, jestem tego pewien.
Yy, to wiesz, jeśli uda, trzeba obniżyć próg do czterech subskrypcji, to na pewno się uda.
A czekaj mi, ale ja już mam cztery sub... sub ale no Jezu Chryste, wysłowić nie mogę, no.
<laughs> No, no niestety, no.
Subskrypcji.
Tak bywa czasami. No wylądował ham! No ham to jeszcze wylądował. Telemarkiem.
No nie, no odbił to jeszcze, no. Co za ham. Jeszcze się buduje jakiś dźwig.
O, jest! Nie! T N T!
Aj, chyba, no i chyba po robocie. A.
No i po robocie, no i... No i tyle.
O, jeszcze rozwalił.
Eee, wleciałem i powiem tylko tyle, tak plus minus, dobra, to będzie troszeczkę może dłuższy odcinek, bo nie wiem ile poza... O, drugie miejsce mamy! O chopie.
Ja to cięć, yy, mówię, powiem wam tak. Trzeba powiedzieć dźwig, bo to jest obowiązek, żeby powiedzieć dźwig. Yy.
Zrobimy jeszcze jedną rundę. Widzimy się w następnej rundzie.
A ja teraz powiem.
Okej, widzowie, ostatnia runda w dzisiejszym materiale.
Tak.
Yy, rozpoczynamy ją.
Mam nadzieję, że nie będzie tak ułomna jak cała reszta.
Tak. Znaczy, wszystkie rundy, które nagrywaliśmy, są naprawdę beznadziejne. Są badziewiakiem za pięć groszy.
Biorąc pod uwagę, co robiliśmy przed nagrywaniem, a co robimy teraz, to
To jest naprawdę... Nie wiem, czy to przez to, że po prostu... No, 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 w sumie to ja nie wiem. Więc... Yy,
odcinek ten wejdzie mimo twojej potężności.
tak, wejść wejdzie to na pewno, yy, więc...
Proszę to naprawdę.
Bo to jest potężny odcinek.
No,
Prawdopodobnie sam tytuł będzie potężny odcinek. Eee, w nawiasie X D prawdopodobnie.
no gdzie to Bed Wars, hashtag coś tam, potężny odcinek.
Coś takiego to będzie na pewno. Zapraszam, jak...
Akurat co do numerowania Bed Warsów to...
No to jeszcze raz przypomnę, zapraszam na Discorda, żeby do mnie pisać, jeśli chcecie do ekipy, czy ogólnie pomóc nam w projekcie.
Ale no.
Jeśli nie wiecie, o co chodzi z projektem, bo dopiero zaczęliście oglądać pod koniec, ale nie pytam was, dlaczego oglądacie to od końca, ale jak oglądacie, to po prostu cofnijcie się do poprzedniego odcinka, albo do, na początek odcinka.
No jak komuś się podoba.
I tyle. A teraz po prostu zajmijmy się wygraniem lub dobrej rundy graniem.
Tak, tak, jak, jak wszystkie dzisiaj.
Po prostu też. Chociaż nie, jedna przed chwilą była dobra. Byliśmy na drugim miejscu. To nie źle, halo. No, no to nie było to źle jednak. Drugie miejsce mieliśmy.
Tak, to też różowy już wylądował.
Już.
A ja mnie wywaliło.
No, no to super, no to super rundy.
No.
Jest potężnie.
<laughs> Zawie...
Widzowie, ten odcinek będzie naprawdę potężnym, yy, potężnym, potężnym, potężnym.
Powiem tak. Było co.
Nie, no i aha, dobra, no on ma knopkę na trzy kilometry, okej. To po prostu był, yy, jak to powiedzieć, yy, umiejętności gry w Bed Wars yy, niskie, badziewne można powiedzieć, rzec. Yy, P V P yy, nie ma. Yy, mówiąc dalej, yy, nic, po prostu nie umiemy grać w dzisiejszym odcinku, a jak nie nagrywamy, to umiemy. Więc mam nadzieję, że jak będą kolejne Bedwarsy, to po prostu będziemy umieć grać.
Pójdzie trochę lepiej.
A jak na chwilę obecną, żegnam was. Ja byłem Andrej, a dzisiaj ze mną był Sajgun.
Ja też żegnam. Powiem tak, żegnajcie, idź tam z tym już, bo mam dość.
I następnym razem może będzie lepiej, ale tak nie jest źle, bo mieliśmy chociaż drugie miejsce, więc zapamiętajmy w, w tej rundy, z tego materiału, że byliśmy dobrzy i mieliśmy drugie miejsce.
No fałcie.
A teraz was żegnam.